Co najbardziej podrożało, jak robi pani zakupy?
Proszę pana, wszystko. Wszystko przykre to jest, bo niestety mamy takie pensje, czy renty, czy emerytury, ale podrożało dosłownie wszystko. Najbardziej mięso. No i tak jak pan widzi, warzywa też.
Czy to oznacza, że święta będą trochę skromniejsze?
O, dużo skromniejsze. Ale najważniejsze, żeby zdrowie było.
Musiała pani z czegoś zrezygnować w te święta?
Proszę pana, szczęście, że mam syna. Także mnie święta, jeżeli chodzi o wydatki, odeszły. Także zawsze jestem zapraszana do syna i synowej i w związku z tym jest lżej, bo jeszcze coś dostanę do domu.
Uważa pani, że młodym ludziom w Polsce się dobrze żyje teraz?
Nie. I wcale się nie dziwię, że uciekają. Jeszcze taka sytuacja, jaka jest.
Dobrze, bardzo pani dziękuję i wszystkiego dobrego, życzę zdrowia.
Wzajemnie, wzajemnie i młodzi, trzymajcie się i walczcie o swoje.
Dziękuję.